<clears throat> Dzień dobry, jestem Progres. O nie, włączyło się znowu. Dzisiaj pochwalę się moim domkiem przed początkującym ziomkiem. Tak jak jest to w tytule napisane. Bo zbudowałem taki fajny domek, tutaj ogólnie widać. Nawet trochę duży. Jestem obecny w Creative, żeby to tutaj wszystko ładnie pokazać. O, pyk. Tak to fajnie mi tutaj wyszło. Właśnie tam jeszcze a to potem pójdę w sumie. Bo znam kogoś takiego, kto trochę długo nie grał w Minecrafta i nie będę w sumie wymieniał po imieniu ani tym, bo to wstyd tak długo nie grać w Minecrafta. <laughs> No. To zaczniemy od zwiedzania domku, żeby ziomku zobaczył, jak się buduje domku w Minecraftu. Dobra, więc tutaj jest główne wejście ogólnie. Tu wchodzimy sobie na szybko. Tam jest jakieś gówno, tutaj można iść do góry. Tu wchodzimy, jakieś ładne kulturalne skrzyneczki. To jest ogólnie pierwsza część domu, jaką budowałem na samym początku. Tu chyba magazyn jakiś miał być. Tak, tu jest magazyn. Wszystko oczywiście z drewna, bo według mnie drewno jest najładniejszym materiałem w Minecrafcie. I ogólnie w realu też, ale to nieważne. Tutaj sobie możemy kulturalnie przejść do góry. Tu jakieś craftingi, skrzyneczki. Tutaj wychodzimy na taras. Tutaj też jest wyjście, to są kulturalne ławeczki. One są też funkcjonalne, więc fajny pomysł do wykorzystania. Schodki takie kulturalne, można zejść tutaj. Tam można iść dalej, tutaj jest widok z okienka ładny, można wejść wyżej. Tutaj też jest ładny, jeszcze ładniejszy nawet. Ale schodzimy na dół, tutaj jest, nie pamiętam co w sumie. Ta chata jest tak wielka, że sam nie wiem, gdzie tutaj co jest. Tutaj zbudowałem jakąś, to miała być restauracja, ale potem mi się znudziło. Tu jest przejście do tajnego laboratorium. I siedzi tutaj villager. Tak, dokładnie. <clears throat> Ale mnie gardło boli. Zawsze zaczynam nagrywać, to zawsze od razu gardło. I nie wziąłem oczywiście sobie nic do picia, więc no. To zejdźmy może na dół od razu. Chociaż boję się, że tutaj będzie dużo rzeczy. A nie, jednak nie, to jest to kulturalne miejsce. To w sumie tutaj się przejdę za chwilę.
Proszę mi zamknąć drzwi. Idziemy tutaj. I wejdę sobie na szczyt tej wieży. Bo to jest wieża, jeśli jeszcze nie wiecie. Wchodzimy kulturalnie po drabinie, otwieramy drzwi. Tu kulturalny stolik znowu. I to jeszcze nie jest szczyt. Tu mamy ładny widok na wszystko. Tu są schodki do góry, zaraz nimi przejdziemy. Tu też taki kulturalny, ładny balkonik. Ue, ale laguje. Halo, co to za? Co to za spadki FPS-ów? Halo. Halo. Proszę się ogarnąć. Wchodzimy do góry. Tu mamy... To jest dach, ogólnie jesteśmy w dachu. Tu jest wyjście na dach. <clears throat> Kulturalne. Tu idziemy do góry, mamy takie ładne pięterko, też wszystko ładnie widać. O nie, errory jakieś wyskakują. Muszę zobaczyć. W sumie nawet nie wiem gdzie. Dobra, walić tam. Tu kulturalny balkon. Za dużo mówię kulturalny. Dobra, już koniec. Tutaj jest tak, to wygląda z tej strony, z tej strony to wygląda tak, więc myślę, że nawet całkiem spoko ten dach mi wyszedł z tym kształtem. To robiłem w sumie na streamie jednym, więc można obczaić. Teraz tak, to było... Tutaj byłem w tych okienkach. I ogólnie tam, gdzie schodziłem po tych schodach, to schodzi się właśnie tutaj w to miejsce. Tam tymi schodami. Od tej stąd i schodzi się w to miejsce. Tu się idzie, tu jest... Znowu wracamy do tego głównego punktu, gdzie było wejście. O nie, otworzyłem drzwi. Gdzie było wejście, tutaj. Znowu nie pamiętam, dokąd był ten tunel. Okej, tu schodzimy na dół i tu jest... Można zeskoczyć sobie, jak się jest samobójcą. Ale można też... Dobra, to potem. Co teraz? Teraz tutaj. Tutaj są konie. Koniami można wyjechać za pomocą specjalnego tunelu. Taki fajny styl ogólnie mi się podoba. O nie, nie oświetliłem tego. To jednak jeszcze nie jest skończone. Bo ogólnie nie skończyłem tego domku, cały czas go powiększam. Tu są konie i tu jest taki specjalny wyjazd, tym wyjazdem można przejechać. Dobra, teraz kulturalny taki... Nie mówić kulturalny. Taki fajny tutaj skrót klawiszowy F3 plus N. I teraz widać wszystko. Mogę sobie zejść pod ziemię. Nie chce mi się tutaj łazić każdym pojedynczym korytarzem, więc po prostu pokażę wam to w ten sposób. Że tego typu pod ziemią jest naprawdę w cholerę. O, tutaj też jest taka jedna z ciekawszych rzeczy. To jest taki tylko tam mój pokój, to nic ważnego.
Tu jest farma. Tu są arbuziki. Tu są zboża. Tu są schodki, schodkami schodzi się na dół, idzie się tutaj, tu mamy... O, tego też nie skończyłem jeszcze. Czy to się spaliło może? A bardzo możliwe. Dobra, tu są dynki. Tak ładnie tutaj wygląda z zewnątrz. Też tutaj używających przejść w środku można wejść do tej wieży. I gdy jesteśmy już tutaj w tej wieży, to też bardzo ładne widoki z niej są. Można też wejść tutaj na górę do tej wieży i tutaj też coś można zbudować sobie. Od zewnątrz myślę, że ta wieża naprawdę zajebiście mi wyszła. Bo nie korzystałem z żadnych poradników, po prostu budowałem tak sam z siebie i te dachy, to wszystko mnie tak zachwyca, można powiedzieć. No to śmiesznie brzmi, no ale podoba mi się to wszystko. To też taki dosyć wysoki budynek, dużo okien ma. I też fajne widoki są z niego. O, taki na przykład tutaj widać wszystkie budowle, które zbudowałem prawie. Z drugiej strony widać świat. Można sobie popatrzeć, jak komuś brakuje świata. To brzydko wygląda, ale z daleka to nawet nie zauważy się tego. Dobra, co tu jeszcze jest? Są takie fajne schody, tylko gdzie one są? Które dosyć długo budowałem, ale mi się bardzo podobają. Taki styl. Gdzie one są? Tu są. O. Tu są takie fajne schody. I one po prostu pasują do tego klimatu takiego, że <clears throat> kopalnia, bo to jest ogólnie kopalnia. I one pasują takie ciemne, takie w ogóle ten, tu jakieś drabinki, coś tam są melony jeszcze, czy coś takiego w tym stylu. No to po prostu bardzo pasuje. To jest... Co to jest? A, to jest jakieś przejście po prostu. I tu się schodzi na dół i się idzie, o, do tej części tej domku, to za chwilę tam przejdziemy. Tu jest jakieś takie sobie ten, no takie sobie ten i tu jest przejście ogólnie tym cave'em, tu się idzie, tu się idzie, tu się idzie. I dochodzimy też tutaj do bazy. Więc też bardzo fajnie, tutaj pozbierałem sobie jakieś zwierzęta i powsadzałem to do klatek. Bo ogólnie, jak wiadomo, akcja jest chronienia przyrody, więc zamykamy zwierzęta w klatkach, tak należy robić, dokładnie. Podaj dalej, jeśli się zgadzasz. Co jeszcze? Tam na dole są tory, ale to akurat nic ciekawego, bo po prostu jadą daleko i tyle. Dobra, to przechodzimy dalej tutaj. A właśnie, tutaj jest taki długi korytarz. Bardzo długi. Ale wychodzimy sobie tu i ładne jest wyjście. To właśnie taki styl, co mi się podoba, że długie korytarze zawsze robię taki kobel, drewno i pochodnie. I to bardzo tak jakby monotonnie wygląda, ale styl jest fajny. No.
Tu jest, o, to jest wejście do tego i miałem przejść tam dalej. Tu, o, tym tunelem przechodzimy. Tutaj. Po schodkach ładnie. I wchodzimy do tego. Ten dom tutaj z zewnątrz wygląda tak. To też mi się bardzo te dachy podobają. W środku nie ma nic ciekawego, bo po prostu jakby nie robię wystroju wnętrz. Bo mi się nie chce, to nie ma dla mnie sensu. Buduję po prostu takie wielkie budynki. Tutaj ładne przejście schodami jest, znaczy mostem. To nie są schody, tylko to jest most. No. Polski trudny język. <laughs> Tak można powiedzieć. O, tutaj mamy też jakiś stolik ładny z wodą pod jeziorkiem. Do tego jeziorka tutaj też jest dojście. Ładne stąd. O, tutaj się przechodzi. To jest taki w sumie... Tu można dużo rzeczy zmieścić do tego, ale że jestem na Creative, to nie potrzebuję fajnych rzeczy. I też nie robię wystroju wnętrz, bo mi się nie chce. O, no i też fajnie dosyć wygląda, uważam. To tutaj też fajny styl według mnie. Inny dach zastosowałem, ale uważam, że mimo wszystko fajnie wyszedł. No i pochwaliłem się moim domkiem przed moim ziomkiem, znaczy nie wiem, czy mogę mówić na niego mój ziomek, ale jest fajny. To brzmi coraz dziwniej. Więc myślę, że zobaczył domek i teraz będzie już ładnie budował w Minecrafcie, bo jak patrzyłem to, co on robi, to po prostu mi łzy z oczu leciały, jak on kaleczył tą grę. O, no i taki jest domek. Mam nadzieję, że też ci taki fajny domek wyjdzie, ziomek. Dobra, teraz jakim przyciskiem się kończyło? Nie wiem, po prostu zrobię to.